Wielkimi krokami zbliża się listopad, a w listopadzie oczywiście Dzień Niepodległości. Jak co roku planujemy imprezę terenową pod nazwą Marsz Terenowy Raduni, który będzie odbywał się na Kaszubach. W zeszłym roku frekwencja przeszła nasze najśmielsze oczekiwania, było nas naprawdę sporo. W tym roku liczymy na jeszcze większą frekwencję. Będą chcieli się z nami jednoczyć, czcić Dzień Niepodległości w stylu terenowym. Przemierzamy 11 km szlakiem niebieskim wzdłuż rzeki Radunia. Wracamy na miejsce startu, gdzie będą rozdawane gadżety, losowanie nagród, a potem prelekcja podróżnika, survivalisty i autora wielu poradników o survivalu, plecaku ewakuacyjnym czy o samej ewakuacji. Z nami będzie maszerował Rygor. Zapraszam wszystkich chętnych, którzy chcą z nami uczcić właśnie ten Dzień Niepodległości w taki wyjątkowy sposób, jak jest maszerowanie terenowe. Zapraszam Was, pakuj plecak i przyjeżdżaj do nas.